I siema, siema ekipa, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę kolejne dwa super ekstra patenty na zarabianie. To oczywiście będzie połączenie kilku biznesów z innymi biznesami. To będzie po prostu mega, mega gruba kaska. I jeszcze przed tym, jak zaczniemy odcineczek, to po pierwsze zostawcie suba, łapę w górę, gdyż bardzo, bardzo dużo osób, które mnie oglądają, nie subskrybuje kanału. I jeszcze mam dla was konkursik na 3 miliony 200 tysięcy. Jak chcesz wygrać 3 miliony 200 tysięcy, to po prostu napisz hashtag K8 i wybiorę jedną osobę, która dostanie właśnie tą oto nagrodę 3 miliony 200 tysięcy. Drogą nie chodzi, piechotą nie chodzi, więc to jest mega dużo kaski, więc zostaw szybko suba, łapę w górę i zapraszam do odcinka. Ekipa, patrzcie, pierwsze co to, żeby rozpocząć super metodę na zarobienie, pierwsze co to uzupełniacie sobie wszystkie wytwórnie, najlepiej kupić, uzupełniacie sobie wszystkie wytwórnie, a najważniejszą z najważniejszych wytwórni to jest właśnie bunkier. Ja mam bunkier tutaj. Pierwsze uzupełniamy sobie bunkier, wszystkie wytwórnie i to jest pierwszy patent. Żeby odblokować drugi patent, to musicie mieć uzupełnione dosłownie wszystkie wytwórnie. Teraz przechodzimy do sedna, sedna, sedna odcinka, więc nie zapomnij o subie i zaraz się widzimy w ostatecznym momencie. I oczywiście będzie podsumowanie dla tych, którzy nie rozumieją, to zaraz będzie podsumowanie, jak wszystko ładnie dograć. No i ekipa tak. Jak już macie uzupełnione wszystkie wytwórnie, żeby zasoby wam się robiły, znaczy jak kupicie zasoby, żeby wam się towar robił, to po prostu idziecie sobie robić napady z kasyna lub napady z domu, gdy jest na napady z domu jest premia x2,5, coś takiego, czyli jak na flecy zgarniacie zawsze 100 tysięcy, to teraz zgarniacie 200 tysięcy, 201 500 dolarów, coś takiego, a na Pacyfiku zgarniacie nawet do ponad 2 milionów, więc powiem tak, najbardziej teraz się opłaca robić geniusza zbrodni, gdyż za zrobienie geniusza zbrodni się dostanie 24 miliony, ale nie róbcie go, gdyż to jest zbyt trudne. Najlepiej robić tak, uzupełnić sobie teraz wszystkie wytwórnie i róbcie po prostu napady, gdyż podczas robienia napadów na kasyno robią wam się cały czas zasoby. Na przykład zrobicie sobie 4-5 napadów ze znajomymi i możecie sprzedać wytwórnię. Więc podsumowując. Uzupełniamy zasoby w wytwórniach, najważniejsze to jest bunkier oczywiście, bo najwięcej kasy tam możecie przytulić i najlepiej iść i robić napady z kasyna. Gdy są na napadzie na kasyno, zarobicie jak najwięcej kasy, jak najwięcej trzepiecie, szczególnie teraz, gdy są dostępne diamenty, ja akurat diamentów nie mam, tylko mam artydzieła, czyli dzieła sztuki, czyli najlepsze z najlepszych. Jak chcecie mieć same obrazy, tylko obrazek, to przykład zrobicie napad i chcecie mieć znowu obrazy, to w opisie będzie link do filmu, gdzie mieć cały czas tylko obrazy. Więc tak, zostawcie suba, łapę w górę, pamiętajcie o konkursie na 3 miliony 200 tysięcy w GTA 5 Online. Napisz hashtag K8 albo hashtag TeamK8, zależy, i wygrasz 3 miliony 200 tysięcy w GTA 5 Online. Więc zostawcie suba, łapę w górę i trzymajcie się i cześć.